Piotr podszedł do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat zawini względem mnie? Czy aż siedem razy? Jezus mu odrzekł: Nie mówię ci, że aż siedem razy, lecz aż siedemdziesiąt siedem razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał się rozliczyć ze swymi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który był mu winien dziesięć tysięcy talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, Pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem, aż dług w ten sposób odzyska. Wtedy sługa padł mu do stóp i prosił go: Panie, okaż mi cierpliwość, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad owym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, który był mu winien sto denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: oddaj, coś winien. Lecz współsługa padł przed nim i prosił go: okaż mi cierpliwość, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz poszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się działo, bardzo się zasmucili. Poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego, wezwawszy go, rzekł mu: Sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swoim współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniósłszy się gniewem, pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu nie odda całego długu. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. I rzeczywiście to słowo, które dzisiaj do nas przyszło, słowo, które bardzo dobrze znamy, słowo o przebaczeniu, bardzo ważne. Ile razy? Siedem razy, nie, siedemdziesiąt siedem razy. Niewyobrażalne słowo. Słowo, które jest na wyrost, słowo, które przekracza nasze ludzkie możliwości. Dzisiaj przychodzi do nas jako dobra nowina, dlatego że to słowo o przebaczeniu, o cierpliwości Boga względem nas dzisiaj staje się ciałem i dzisiaj będzie przychodzić, będzie się wydawało w nasze ręce, będzie mówiło: bierz i jedz. Kolejny raz cierpliwość Boga do nas, Jego miłosierdzie, Jego niesamowita łagodność względem nas. I jeżeli dzisiaj rzeczywiście jesteśmy tutaj zgromadzeni przez Pana i przychodzimy z naszego życia, przychodzimy z różnych wydarzeń, poranieni, poturbowani, może noszący wieloletnie urazy. Jeżeli dzisiaj my jesteśmy tutaj i ta cierpliwość Boga będzie przychodziła do nas, Jego, Jego miłość, Jego przebaczenie, Jego kolejny raz, życie za życie, to kiedy będziemy słyszeć słowa na końcu Eucharystii, idź, idź w pokoju, to jesteśmy zaproszeni, żeby to życie dawać dalej. Żeby ten sposób życia, który, który dzisiaj przychodzi do nas, by uobecnił się w naszym życiu. Ja myślę, to jest coś, o czym ciągle zapominamy. Bo kiedy słuchamy tego słowa, jak ludzie, jak mamy inaczej słuchać, prawda? Ale jak ludzie, to znaczy patrząc się bardziej na nasze możliwości, niż na to, co Bóg może uczynić w nas, to to słowo jest niewyobrażalne. Jak mam przebaczyć kolejny raz, siedemdziesiąt siedem razy? Tyle razy ktoś obiecywał i tyle razy powtarzał to samo. W pewnym momencie kończy nam się cierpliwość, w pewnym momencie mówimy po ludzku, jeżeli kolejny raz to zrobię, to będzie to niewychowawcze. Nie mogę, nie mogę tak postępować. Nie mogę pozwolić, żeby ktoś mi wszedł na głowę, mówimy. Ale Chrystus dzisiaj mówił, odwagi, ja to zrobiłem. Ja w ten sposób jestem w relacji do Ciebie. I rzeczywiście, kiedy patrzymy się, kiedy patrzymy się na krzyż, to rzeczywiście widzimy coś niewyobrażalnego. Jak można w ten sposób szanować życie drugiego człowieka bardziej niż swoje? Jesteśmy wezwani do robienia rzeczy e, niewyobrażalnych. Tak, jesteśmy wezwani do robienia rzeczy niewyobrażalnych. Jesteśmy wezwani do życia wbrew temu światu. Do życia, które będzie na wyrost. Do życia, które będzie głupstwem, które będzie kretyństwem, które będzie niewychowawcze. Dlatego, że Pan w ten sposób żył i postąpił względem nas.
Pamiętam kiedyś takie spotkanie z byłym generałem Franciszkanów, który mówił o pewnej wspólnocie. Jest taka wspólnota zakonna, wspólnota baranka, która żyje jako wspólnota w oparciu o, o opatrzność, nie mają stałych dochodów pieniędzy, żyją, to są siostry, są także bracia, ale sióstr jest o wiele więcej, żyją wydane, podróżują autostopem, żebrają o chleb każdego dnia od drzwi do drzwi. I mówią, to jest życie, które jest przesadzone, to jest przesada, to jest przesada. Musi być jakaś taka, jakaś normalność, nie? I on wtedy powiedział, jeżeli nasze życie nie będzie życiem, które jest przesadzone, to nasze życie nie ma sensu. Nie ma sensu. Jeżeli jest życiem ułożonym, takim grzecznym, takim, w którym wszyscy, które wszyscy są w stanie zrozumieć, to takie życie nie ma sensu. I, i ja myślę, że to jest bardzo dobre słowo dla nas, że nasze życie, życie jako chrześcijan, żeby było światłem, żeby mogło rozświetlić ciemności mroku, śmierci, tych uraz, które, które się nosi, może tych podziałów, których jesteśmy świadkami. Ja wiem, że te podziały polityczne, prawda, które często w spowiedzi już nie mogę słuchać, wyzywam. Ale my wiemy, że te podziały biegną, biegną poprzez rodziny, biegną poprzez małżeństwa, poprzez ojców e, i synów, biegną poprzez sąsiadów, biegną poprzez parafie, biegną poprzez wspólnoty zakonne. Te podziały polityczne, które są, P O, PiS, te podziały, które biegną w Kościele między liberalnych a konserwatystów, którzy mówią, tylko tak można przyjmować komunię, tak nie można, tylko w ten sposób można odprawiać mszę świętą po łacinie, nie tylko w językach oryginalnych. Te podziały, te nienawiści, te oddzielanie się od drugiego, tę niezdolność, która jest, żeby dać drugiemu oddychać, dać drugiemu żyć, dać drugiemu być innym, kochać go jako innego. Dzisiaj Chrystus daje nam odpowiedź, w jaki sposób, w jaki sposób można żyć, w jaki sposób, jaką misję mamy. Naszą misją jest to życie przesadzone, życie przebaczeniem, życie przebaczaniem siedemdziesiąt siedem razy na dzień.
Tak jak Chrystus, który przebaczył, chociaż sam nie zobaczył pojednania, nie jako człowiek. Chrystus umiera mając trzydzieści trzy lata jako bankrut. To, co On widzi swoimi oczyma jako człowiek, kiedy umiera, to jest to, że wszyscy Go opuścili. Zostaje przy nim tylko mama. Ale mama, wiadomo, zawsze będzie przy synu, nie? Obojętnie jak wielkim, kim byłby, to mama się zawsze do swojego syna przyzna. Więc nie jest dziwne. Jest kobieta, która jest w nim zakochana. Oczywiście, że będzie. Jest jeden przyjaciel, Jan, który nie rozumie tego, to, to wszystko, co się dzieje, ale jest przy nim. A reszta go opuściła, zdradziła, zaparła się go. Wszystko się rozsypało. Ale on żyje właśnie tym słowem. Ile razy mam przebaczyć? siedemdziesiąt siedem razy. Staje się przebaczeniem, mimo to, że zabierają mu życie. Mówi jego ostatnie słowa. To nie są słowa, jakie my często mówimy. Sprawiedliwość, bo jak jest Bóg jest e, nierychliwy, ale sprawiedliwy. Kiedyś spadnie grom na twoją głowę. Jak nie teraz, to w przyszłym życiu Pan Bóg cię do piekła ześle, nie? Zsyłamy innych do piekła bardzo, bardzo często. Może nie słowami, bo jesteśmy dobrze wychowani, ale w naszych myślach ile razy skazujemy drugiego na piekło. Nie jesteśmy zdolni przebaczać. I kiedy patrzymy się na Chrystusa, dzisiaj na tego Chrystusa, który będzie do nas przychodził, to Chrystus pokornie przychodzi do nas, tak jak Go będziemy przyjmować. Chrystus nie robi podziałów względem nas. Nie mówi, ty nie możesz, ty możesz. Przychodzi, to jest moje ciało wydane, bierz i jedz. Przychodzi ten, który poprzez bankructwo zbawił nas. Poprzez odrzucenie nas zbawił. Nie zbawił nas przez to, że osiągnął sukces, że wygrał wojnę na argumenty. W ten sposób nas zbawił. I to ciało Chrystusa będzie przychodziło. Dlaczego jesteśmy wezwani do przebaczenia? Bo Pan przebaczył nam. Chrystus nie żył w inny sposób. Jeżeli chcemy być Jego, chcemy być Jego własnością, chcemy być Jego sługami, jeżeli prawdą będzie to, co dzisiaj będą wypowiadały nasze usta i dziękujemy Ci, że nas wybrałeś. Dziękujemy Ci, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. To byśmy chcieli również rzeczywiście być tam, gdzie jest nasz Pan. Jeżeli dzisiaj mamy trudności, po ludzku mamy trudności, bo to nie patrzymy się na nasze możliwości, bo nasze możliwości starczają do, do drzwi tego kościoła. I kiedy wyjdziemy, wrócimy do domu, to, to wróci wszystko do nas, cała fala.
Ale dzisiaj patrzymy się na Chrystusa, tak jak Piotr, pamiętacie, który szedł do Niego po wodzie? Kiedy patrzył się na Chrystusa, szedł po wodzie, ale kiedy spojrzał na te fale, mówi, jest niemożliwe chodzić po wodzie. Tak jak i my mówimy, jest niemożliwe przebaczyć. Niemożliwe, niemożliwe te, te urazy, które mam. Nie, nie jestem w stanie pozbyć się tej pamięci, którą mam sprzed dwudziestu pięciu lat. To przychodzi do mnie i kiedy patrzymy się na te nasze możliwości, toniemy im i, i nie jesteśmy w stanie przebaczyć niczego, niczego i zapomnieć niczego. Dzisiaj Chrystus mówi, patrz na mnie. I będziemy dzisiaj słuchać przed samym przyjęciem Chrystusa. Spójrzcie, oto baranek Boży. I co widzimy? Połamany chleb. I widzimy kielich krwi Chrystusa wylanej. Błogosławieni, którzy zostali zaproszeni na tą ucztę. I rzeczywiście możemy dziękować Bogu, że nas wybrał. Ale nas wybrał, żebyśmy byli jednym ciałem i jedną duszą, duszą z Nim. Święty Paweł w liście do Filipian mówi, obyście mieli te same pragnienia, co Chrystus. I obyśmy rzeczywiście dzisiaj mieli te pragnienia. Panie, spraw, żeby to było możliwe. Spraw, żebym, żebym mógł w ten sposób żyć. Dzisiaj widzimy w pierwszym czytaniu, jak Jozue wprowadza Izraela do ziemi obiecanej. W jaki sposób? W jaki sposób Jordan się rozstąpia? W jaki sposób, że Arka Pana tam wchodzi? Wiemy, że w tej arce między innymi są te dwie tablice. Jest Słowo Boga, które Bóg wypisał swoim, swoim palcem na tablicach kamiennych. To Słowo otwiera drogę do ziemi obiecanej, do ziemi wolności. To jest coś, co Pan Bóg chce zrobić. Chcemy żyć w nowych relacjach. Chcemy, żeby Pan Bóg dał pojednanie naszym zwaśnionym stronom, tu w parafii, w naszych rodzinach, w naszych wspólnotach, lewica, prawica, konserwatywni, liberalni, podziały, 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 mężczyzna, kobieta, nie wiem co. Chcemy, żeby Pan Bóg dokonał tego pojednania, żeby nas wprowadził do ziemi obiecanej, gdzie będziemy mogli wreszcie być wolni u siebie. To jest tylko ta droga, która otworzy, otworzy drogę do tego pojednania. To bankructwo, przebaczenie. To jest to słowo, które przychodzi i może nasze życie będzie na wyrost, nasze życie będzie kretyństwem i wariactwem. Będzie przesadzone, ale tylko, tylko tak naprawdę ten sposób życia się liczy.
Jeżeli sól straci swój smak, na co się zda? Chcemy być tą solą, solą, która nada smak. Piękny jest ten psalm, to jest ostatnie, co chcę powiedzieć. Psalm, który dzisiaj śpiewaliśmy, który mówi, że morze ujrzało i uciekło, Jordan swój bieg odwrócił, góry skakały jak barany, pagórki niby jagnięta. Ja sobie myślę o tych wszystkich, o tych wszystkich górach i pagórkach, które powstały poprzez zamiatanie pod dywan, nie? Relacji, które nigdy nie doświadczyły przebaczenia. Owszem, przymykania oka, kłótnie, niezgody, urazy, które nosimy, które próbujemy zapomnieć bez przebaczenia, ale zamiatając pod dywan. Wracamy do normalnego życia, ale to ciągle jest i urasta. To słowo dzisiaj, które przychodzi, ma moc, że to wszystko Pan Bóg zabierze, że dotknie serca, że uleczy. Chcemy tego? Chcemy być jedno z tym ciałem Chrystusa i żeby o nas mogli powiedzieć to, co dzisiaj będzie mówione: spójrzcie, oto baranek Boży. To jest ten baranek, który jest przewidziany za życie świata. Tak jak pieśń śpiewaliśmy na początku, nie? Harfa i róg, harfa dziesięciostrunna, nowy człowiek, który, który śpiewa nową pieśń, róg barana, tego baranka, którego Bóg przewidział za życie Izaaka, ten baranek Boży, który jest przewidziany za życie świata. Chcemy być tym barankiem przewidzianym za życie, iść na rzeź, przebaczając kolejny raz. Ale tylko to się liczy, wiecie? Albo będziemy tą solą, albo przestańmy się bawić w Kościół, przestańmy się bawić w chrześcijaństwo. Załóżmy sobie stowarzyszenie dobrych obywateli, dobrych mieszczan, punktualnych, cierpliwych, grzecznych, uprzejmych. Ale to nie są, to nie jest chrześcijaństwo. Chrześcijaństwo to jest to. Jedno z Chrystusem. Oby to słowo dzisiaj naprawdę dotknęło nas i obyśmy potrafili prowadzić życie przesadzone w tym świecie, żeby móc rozsadzić tą cegłę, ten głaz, tą skałę, która nas oddziela od drugiego człowieka, oddziela ludzi. Oby Pan to uczynił z nami.